Wieczorne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Magdalena Antoszak.
Dobry wieczór, minęła dwudziesta pierwsza trzydzieści. Czas na podsumowanie najważniejszych informacji z naszego regionu. Zapraszam na serwis. Dziś rozpoczęła się trzecia edycja programu Moja Woda. Właściciele domków jednorodzinnych będą mogli otrzymać dofinansowanie do zakupu systemu gromadzenia i wykorzystywania wód opadowych oraz roztopowych. Do rozdysponowania na Opolszczyźnie są trzy miliony złotych. Bartosz Sadliński.
Choć na własne potrzeby mamy jej pod dostatkiem, woda stanowi ograniczony zasób, dlatego warto ją oszczędzać i są na to także domowe sposoby.
Zainwestować w zmywarkę.
Zakręcać krany.
Myję ręce, do miski spada. Później spłukuję ubikację.
Podlewanie z deszczówki.
I o nią właśnie chodzi. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Opolu od dziś przyjmuje wnioski w ramach programu Moja Woda na zakup instalacji do gromadzenia i wykorzystywania wód opadowych i roztopowych.
Możemy dotować beneficjenta kwotą do sześciu tysięcy złotych. W poprzednich latach było to pięć tysięcy złotych, czyli uwzględnione tu są pewne dodatkowe koszty, które związane są z inflacją.
W poprzednich dwóch naborach w roku dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym złożono ponad tysiąc trzysta wniosków na łączną kwotę przekraczającą sześć milionów złotych.
Wniosek można złożyć przez portal beneficjenta lub ePUAP, ale należy go też wydrukować, podpisać i dostarczyć do opolskiej siedziby funduszu.
Zarówno wniosek o dofinansowanie, jak i później wniosek o płatność, który już rozlicza zrealizowaną inwestycję, są relatywnie prostymi dokumentami.
Nabór jest bezterminowy, ale doświadczenie urzędników pokazuje, że po trzech miesiącach pula się wyczerpuje.
Tutaj każdy z nas może też zacząć, zacząć od siebie, od swojego podwórka, a w tym przypadku nawet lepszym słowem będzie od swojego ogródka.
Zatem do zarządzania czasem, pieniędzmi czy rozwojem osobistym warto dołączyć zarządzanie zasobami wodnymi. Bartosz Sadliński, Kurier Opolski.
Mieszkańcy Groszowic obawiają się spalarni śmieci, która może powstać w Opolu. Zarzuty to wzrost zanieczyszczenia powietrza, a także groźba uzależnienia miasta od importu odpadów. Jakie argumenty na rzecz inwestycji ma zakład komunalny, który jest głównym inwestorem spalarni? Wojciech Bulasz.
Benzopiren to niebezpieczna rakotwórcza substancja. Komitet Stop Spalarni przypomniał dziś, że zakładane przekroczenia stężenia tego związku mogą sięgać z opolskiego składowiska nawet nad zbiornik Bolko.
Ponadto jest bardzo dużo osób, które skarży się na astmę i innego typu dolegliwości. Obawiamy się, że spalarnia spowoduje, że te Te choroby po prostu będą się rozwijać.
Prezes zakładu komunalnego zarzucił komitetowi nieprawidłową interpretację danych. Dodał również, że znacznie więcej benzopirenu emitują kominy gospodarstw domowych.
Pamiętajmy, że dzięki temu, że instalacja będzie wpięta do sieci ciepłowniczej, firma E C O, która jest dostawcą ciepła w, w naszym regionie, w naszym mieście, tego ciepła systemowego, nie będzie musiała spalić prawie dziesięć tysięcy ton węgla, który to ma normy znacznie słabsze, czyli emituje więcej zanieczyszczeń.
Instalacja zwana Centrum Zielonej Transformacji poza spalarnią ma składać się także z kompostowni, instalacji przetwarzania odpadów budowlanych i wielkogabarytowych. Jednak najwięcej namiętności wzbudza ta pierwsza. Spalarnia ma dostarczyć energii do sieci ciepłowniczej. Stąd kolejne pytanie, czy wystarczy śmieci do podtrzymania energii?
My na ten temat rozmawialiśmy z prezydentem Wiśniewskim, zwracaliśmy uwagę, że kiedy wejdzie w życie ustawa kaucyjna, czyli to zachęcanie obywateli do zwrotu butelek czy pojemników plastikowych w zamian za jakieś tam drobne, symboliczne środki finansowe, no to że ta spalarnia już kompletnie będzie niepotrzebna.
Lewica obawia się, że niedobór śmieci może doprowadzić do sytuacji, w której będzie trzeba importować odpady. Szef zakładu komunalnego odpowiada, butelki plastikowe już przetwarzamy w inny sposób.
Pamiętajmy, co trafia do systemu kaucyjnego. To są opakowania, które dzisiaj są opakowaniami jednorazowymi, głównie butelki P E T, a będą zamienione na butelki P E T wielorazowego użytku. Butelek P E T w czarnym pojemniku nie ma.
Członkowie komitetu zbierają podpisy pod wnioskiem o zablokowanie inwestycji.
To nie jest zielona transformacja, to jest marnotrawstwo, marnotrawstwo cennych odpadów i wytwarzanie dwutlenku węgla. Ginie nam świat.
Budowa instalacji jest planowana na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Obecnie projekt oczekuje na warunki środowiskowe. Kolejne kroki to projekt i pozwolenie na budowę. Wojciech Bularz, Kurier Opolski.
Rządowy program Profilaktyka czterdzieści plus przedłużony do połowy przyszłego roku. Nowe rozporządzenie Ministerstwa Zdrowia umożliwia skorzystanie z bezpłatnego pakietu badań osobom powyżej czterdziestego roku życia. Celem jest wczesne wykrywanie chorób oraz zapobieganie ich rozwojowi. O szczegółach Kamila Korzeniowska.
Program Profilaktyka czterdzieści plus realizowany jest od lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kobiety i mężczyźni powyżej czterdziestego roku życia mają możliwość dostępu do bezpłatnego pakietu badań diagnostycznych. Skorzystało z niego już ponad trzydzieści tysięcy osób w naszym regionie.
Lekarze stwierdzili tam na przykład jakieś niedociągnięcia, to mi zaraz lekarstwa przepisali, także jestem zadowolona.
Najwięcej badań profilaktycznych w ramach programu Profilaktyka czterdzieści plus wykonano dotychczas w Opolu, powiecie opolskim i kędzierzyńskim, a najmniej w powiatach krapkowickim i głubczyckim.
Jak wynika z danych Opolskiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia, chętniej badają się kobiety niż mężczyźni.
Bo mężczyźni się czują silni i niezawodni, a to jest nieprawda. Trzeba się badać, szczególnie profilaktyka to jest podstawa.
Bo zgodnie z powiedzeniem, lepiej zapobiegać niż leczyć.
Osoby powinny przyjść ze względu na to, że po czterdziestce zaczynają się różne dolegliwości, odzywać się zaczyna nasz organizm. Częściej występują jakieś choroby, które były wcześniej ukryte. Są też choroby, które się ujawniają, jeżeli pacjent ma predyspozycje genetyczne.
Dzięki badaniom w ramach programu Profilaktyka czterdzieści plus można wcześniej wykryć dolegliwości takie jak cukrzyca, miażdżyca, choroby wątroby czy nowotwory jelita grubego oraz u mężczyzn gruczołu krokowego. Należy jednak pamiętać o najważniejszym.
Wszystko, co się dzieje złego w naszym organizmie, jeżeli jest to na początku, zawsze wszystko można wyleczyć.
Celem programu Profilaktyka czterdzieści plus jest zwiększenie liczby osób wykonujących takie badania, wczesne wykrywanie chorób i zaburzeń oraz zapobieganie ich rozwojowi. Dotychczas osoby po czterdziestce mogły jednorazowo skorzystać z pakietu badań profilaktycznych. Po zmianie w rozporządzeniu mogą to zrobić ponownie, jeśli od ich wykonania minęło co najmniej dwanaście miesięcy.
Na internetowym koncie pacjentów, pacjenta pojawiły się już e-skierowania właśnie dla takich osób również, także można już z tego korzystać. Zmieniły się również zasady rejestracji. Zarejestrować się na takie badania można właśnie poprzez internetowe konto pacjenta. Można to zrobić również poprzez centralną rejestrację pod numerem dziewięć osiem dziewięć, a także w wybranym punkcie, w którym wykonywane są takie badania.
Udział w programie Profilaktyka czterdzieści plus jest bezpłatny i można wziąć w nim udział do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Badania diagnostyczne dzielą się na trzy grupy: dla kobiet, mężczyzn i pakiet wspólny. Kamila Korzeniowska, Kurier Opolski.
Utworzony w Głuchołazach pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Wojewódzki Bank Tlenu zakończył działalność. Placówkę powołano w szczycie drugiej fali koronawirusa, by zaopatrywała w ratujący życie gaz szpitale na całej Opolszczyźnie. Relacja Jakuba Słupeckiego.
W pandemii zapotrzebowanie szpitali na tlen znacząco przekraczało normy, do których przyzwyczaiły nas czasy przedpandemiczne.
Pacjent, który wymagał leczenia respiratorem, zużywał takich butli pięćdziesięciolitrowych siedem dziennie. Pacjent, który nie wymagał leczenia respiratorowego, to są trzy butle dziennie. I tak jak wcześniej szpital zamawiał dwadzieścia butli na miesiąc, tak teraz potrzebował dwudziestu i więcej butli, ale dziennie.
W szczycie drugiej fali koronawirusa szpitale na Opolszczyźnie zużywały około trzystu butli z tlenem dziennie. Ten ratujący życie gaz zaopatrywał je głuchołaski bank tlenu, który dziś zakończył swoją działalność.
Jest to moment szczególnie satysfakcjonujący, że zamykamy coś, co funkcjonowało i było w gotowości.
Na szczęście nie było takiego momentu, w którym moglibyśmy w sposób kryzysowy, czy musielibyśmy w sposób kryzysowy kończy, korzystać z tych zasobów, które Państwo widzicie na wozach strażackich.
Zarządzenie ministra zdrowia zobligowało wszystkich wojewodów do utworzenia takich placówek na podległym im terenie. To zadanie wymagało zaangażowania i współpracy wielu podmiotów. Jedną z istotniejszych ról odegrali strażacy, którzy zajmowali się również transportem butli z tlenem do każdego szpitala zgłaszającego takie zapotrzebowanie.
Chciałem jednak zapewnić, że to jakkolwiek nietypowe zadanie traktujemy jako nasz obowiązek. I to zadanie no, niestandardowe dla Państwowej Straży Pożarnej tak naprawdę było jednym z wielu niestandardowych działań, które musieliśmy prowadzić w czasie pandemii.
Po banku pozostało czterysta sześć butli tlenu, który trafi do szpitali na terenie naszego województwa. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.
Uniwersytecki Szpital Kliniczny w Opolu otworzył nową pracownię rentgenowską. Inwestycja otrzymała rządowe dofinansowanie w kwocie miliona trzystu tysięcy złotych.
Dzięki temu, że aparat jest wyposażony w panel dotykowy i w kamerę, pozwala nam na wykon- wykonanie y, wszystkich procedur, które tutaj y, robimy, dużo szybciej, a to się przekłada też na możliwość przyjęcia większej y, liczby pacjentów. Aparat ma również y, funkcję wirtualnego y, usunięcia struktur kostnych z obrazu klatki piersiowej, co z kolei pozwala nam na uzyskanie obrazu samych płuc, gdzie możemy wychwycić nawet maleńkie zmiany, maleńkie guzki w płucach na przykład. Jest też wyposażony w funkcję, która mm, pozwala na automatyczne łączenie obrazów. To nam z kolei pozwala uzyskać obraz na przykład całego kręgosłupa czy całego, całych kończyn dolnych na jednym zdjęciu. To pozwala ortopedom czy neurochirurgom wykonać pomiary na, na tych badaniach, a z kolei one bardzo są konieczne do zaplanowania, precyzyjnego zaplanowania zabiegu operacyjnego. Aparat jest bardzo bezpieczny dla pacjenta. Wykonywane badania tutaj, które my przeprowadzamy, pacjent dostaje dużo mniejszą dawkę.
Oglądają Państwo wieczorne wydanie Kuriera Opolskiego, a przed nami kolejne informacje z regionu. W skrócie zapraszam. Jak informuje portal Opole T V P kropka P L, dziś około godziny czwartej dwadzieścia wschodni kierowca samochodu osobowego prawdopodobnie stracił panowanie nad pojazdem, po czym samochód wypadł z jezdni i uderzył w przydrożny słup. Kierowca został ranny, przewieziono go do szpitala. W akcji ratowniczej brali udział strażacy, a także policjanci i ratownicy medyczni. O prawdziwym pechu może mówić złodziej, który w miniony wtorek okradł plebanię na terenie gminy Strzeleczki. Mężczyzna podczas ucieczki spadł z betonowego ogrodzenia i złamał nogę, a skradzione pieniądze rozwiał wiatr. Chwilę później został zatrzymany przez krapkowickich policjantów. Jego kompan uciekł z miejsca zdarzenia, zatrzymano go kolejnego dnia. O szczegółach tej kryminalnej humoreski pisze portal opole T V P kropka P L.
Spółka Gaz System otrzymała decyzję lokalizacyjną dla budowy gazociągu wysokiego ciśnienia Lewin-Brzeski-Nysa oraz jego odgałęzień do stacji w Lewinie Brzeskim, Skoroszycach i Grodkowie. Decyzja lokalizacyjna została wydana przez wojewodę opolskiego. Cytowana przez portal Opole T V P kropka P L rzecznik Gaz Systemu Iwona Dominiak wskazała, że nowy gazociąg na terenie województwa opolskiego będzie miał długość czterdziestu jeden kilometrów, średnicę pięćset milimetrów, a ciśnienie w nim wynosić będzie prawie osiem i pół megapaskala. Po dwóch miesiącach dobiega końca modernizacja ulicy Piotra Skargi w Kędzierzynie-Koźlu. Połowa prac sfinansowana została z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Resztę dołożyła gmina Kędzierzyn-Koźle, która jest zarządcą modernizowanej ulicy. Została ona poszerzona, pokryta nową nawierzchnią, a piesi mogą korzystać z bezpiecznych przejść. Agencje pracy rekrutują do zatrudnienia w polskich firmach już nie tylko pracowników z Uzbekistanu czy Kazachstanu, ale nawet z Boliwii i Kolumbii. Polska gospodarka wciąż jest w znakomitej kondycji, lecz żeby utrzymać tempo rozwoju, potrzebuje rąk do pracy. Stopa bezrobocia rejestrowanego jest najmniejsza od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku i nie przekracza pięciu procent. Z kolei liczba zatrudnionych jest u nas najwyższa w historii i wynosi ponad siedemnaście milionów osób. Wciąż jednak potrzeby firm są niezaspokojone. O szczegółach pisze portal opole kropka t v p kropka p l. Ponad cztery i pół miliona złotych z budżetu województwa opolskiego trafi w tym roku do dwudziestu dwóch gmin na budowę i przebudowę dróg transportu rolnego, a dziewięć powiatów skorzysta z dofinansowania na zakup sprzętu informatycznego do prowadzenia spraw ochrony gruntów rolnych. Dziś podpisano kolejne umowy w tej sprawie.
W sumie przez dziesięć lat ponad czterdzieści milionów przeznaczyliśmy na te drogi, ponad dwieście kilometrów ich powstało, a dzisiaj kolejne pięć gmin będzie mogło takie drogi budować. To gmina Lubsza, gmina Pokój, gmina Reńska Wieś, gmina Jemielnica i gmina Ozimek. Oprócz tego w tych pieniądzach z, związanych z Funduszem Ochrony Gruntów Rolnych są również kwestie związane z umowami z powiatami. W przypadku powiatów nie realizujemy dróg, a przekazujemy pieniądze na sprzęt, sprzęt komputerowy, oprogramowanie, które ma służyć ewidencji gruntów, ma służyć tym zadaniom powiatu, które są z gruntami związane. I dwa powiaty dzisiaj też taką umowę podpisują, to powiat prudnicki i powiat głubczycki.
Te drogi są bardzo potrzebne rolnikom, bo coraz cięższy sprzęt jeździ. Rolnictwo się skoncentrowało na terenie gminy Lubsza i nie ma już ciągników dawnych trzydziestokonnych, są ciągniki kilkusetkonne, które wymagają odpowiedniej drogi do obsługi areałów rolnych.
Nasze wioski to jest rozproszona zabudowa. Docierać do niektórych gospodarstw domowych trzeba docierać między innymi też poprzez te drogi transportu rolnego. I myślę, że poprawi się też bezpieczeństwo dojazdu tych, dla tych mieszkańców i też te drogi nasze transportu rolnego wykorzystywane są jako ścieżki rowerowe.
Opolanka Edyta Jończyk pracuje w wojsku, a po godzinach siada do pianina i komponuje piosenki, które później z sukcesem śpiewa. Właśnie promuje swój najnowszy utwór, zachęcający do wstępowania w szeregi armii. Bartosz Wojtkowski.
Dzisiaj chciałam pozdrowić wszystkie służby mundurowe, słuchajcie, które tu są z nami. Jesteście wspaniali, dzięki wam czujemy się bezpiecznie w tym kraju.
Jeśli się czegoś bardzo chce, to można. Udowodniła to jedna z pracownic Wojskowego Centrum Rekrutacji w Opolu.
Długo myślała, jakby jeszcze móc zapromować tak dobrowolną służbę yy, wojskową. I wpadła na pomysł, że jednak faktycznie może to zrobić śpiewająco, co no, bardzo dobrze wykonała przy wsparciu przełożonych, tak. Ale to był jej pomysł, jej inicjatywa i tu dla niej wielkie brawa.
Edyta Jończyk, bo to o niej mowa, długo nie zwlekała i zaczęła realizować pomysł.
Na piknikach, piknikach pod hasłem Silna Biało-Czerwona. Na terenie naszego województwa pikniki odbędą się w Kietrzu, w Skarbimierzu, w Skoroszycach i w Dobrodzieniu. Będą również występy lokalnych artystów, właśnie między innymi tutaj pracownicy Resortu Obrony Narodowej pani Edyty Jończyk, pracownicy Ośrodka Zamiejscowego w Opolu.
Spodobało się na tyle, że utwór będzie grany na piknikach wojskowych w całym kraju, co ma wspomóc promocję służby wojskowej wśród młodych.
Ja piosenki piszę bardzo szybko. To jest tak, że to jest taki dar. Albo się ma, albo się nie ma. Więc siadam do pianina, zaczynam śpiewać i powstaje piosenka. Więc jak jest natchnienie, to to jest efekt. I tu jest efekt w postaci piosenki Zostań żołnierzem. I mam nadzieję, że ta piosenka przyczyni się do tego, że nasza armia będzie silniejsza i na pewno tak będzie.
A w jakim rytmie wybrzmiewać będzie rekrutacyjna piosenka Wojska Polskiego?
W tym utworze są rytmy, wydaje mi się, że jak się wsłuchamy, odnajdziemy tam rytmy takie naprawdę wojskowe, pod nutę, wręcz jest tam taki w środku bridge muzyczny, takie przejście, które nawiązuje do znanej wojskowej piosenki, znanej wojskowej melodii i nie będę mówiła Państwu jakiej, słuchajcie się, na pewno, na pewno będziecie wiedzieli do jakiej.
Data premiery singla z teledyskiem nie jest jeszcze znana. Jednak na żywo okazje do posłuchania utworu już były i nie zabraknie ich także wkrótce podczas wojskowych pikników oraz koncertów. Bartosz Wojtkowski, Kurier Opolski.
Nasze polskie serce nigdy się nie zmienia, za mundurem w ogień, w wodę aż na dno. Nasze polskie serce.
Dziś to wszystko w Kurierze. Teraz zapraszam jeszcze na prognozę pogody, którą przygotowała Wiktoria Marszałek. Jutro pierwszy nasz serwis o godzinie dziesiątej trzydzieści, a ja życzę spokojnej nocy.